Co warto kupić na tegorocznych promocjach Black Weekowych? Już Wam mówię. Na pewno w bardzo przystępnych pieniądzach możecie dostać taki masażer do skóry głowy. Jest on dedykowany dla kobiet, które borykają się z wypadającymi włosami, ze spiętą skórą głowy, no i kobiet, które nie mają czasu na co dzień dbać o skórę głowy, żeby mieć piękne, gęste i niewypadające włosy. Dodatkowo taki pokrowiec przychodzi Wam gratis. Jest to masażer do skóry głowy, który ma aż 3 tryby masujące, wolny, szybki i mieszany, ale najlepsze w nim jest to, że tutaj z tyłu ma miejsce na wlanie wcierki. O tutaj ja wlewam sobie swoją ulubioną wcierkę i on podczas masażu skóry głowy automatycznie mi ją dozuje, o tak, w ten sposób. Dzięki temu urządzenie samo w sobie jest bardzo porządne, spisuje się na medal, naprawdę jest tak przyjemne, że ciężko to opisać. Sama używam go już bardzo długo, dlatego mogę Wam go z czystym sercem polecić i tak jak mówię, teraz w naprawdę przystępnych pieniądzach możecie go dostać. Dlatego jeżeli same byście chciały się przekonać i przetestować taki masażer, no to link do niego zostawiam Wam w opisie mojego profilu.